Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje rozmyślania na maj, miesiąc Maryi. Treści zaczerpnęliśmy z dzieła Niepokalane Serce Maryi według świętego Alfonsa Marii Liguoriego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, przez wstawiennictwo Najświętszej Panienki, proszę Cię, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Amen. Udział serca Maryi w tajemnicy wcielenia. Dzień siódmy. Pokora. Pokora skutecznie działa na serce Boga. Cnota, która wszystkim ulega, nikomu się nie sprzeciwia. Rzecz dziwna, wszechmocnego zwycięża. Pokorą Maryja zwyciężyła Boga. Pokorą zasłużyła, iż Król Niebios na ziemię stąpił. Pokorą jakoby zniewoliła Boży majestat, iż się uniżył do jej łona stępując. Pokochajmy cnotę pokory i w tym celu rozmyślajmy nad tajemnicą wcielenia. Napisane jest: pokornym Bóg daje łaskę swoją. A zatem najgłębsza pokora obfitować powinna największymi łaskami. Dlatego Maryja, będąc najpokorniejszą, pełność łaski otrzymała, odpowiednią do godności Bożego Macierzyństwa. To było przyczynkiem dla świętego Augustyna do wyrażenia, iż pokora serca Maryi była jakoby drabiną niebieską, po której Pan raczył na ziemię stąpić, aby się stać człowiekiem. Potwierdza to zdanie również święty Antonin, mówiąc, że pokora była najdoskonalszym i najlepszym przygotowaniem Maryi na Matkę Syna Bożego. To samo mówi prorok Izajasz. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzeni. Błogosławiony Albert Wielki zauważył, że kwiat Boży, to jest jednorodzony Syn Boga, miał się narodzić nie z korony drzewa Jessego, lecz z korzenia dla zobrazowania pokory Maryi.
Prócz tego największa na świecie godność należała się w nagrodę najpokorniejszemu stworzeniu, według tego, co powiedział Jezus. Kto się uniży, podwyższon będzie. Prawda, mówi święty Bernard, że ta przeczysta panienka podobała się Bogu swoją dziewiczością, ale pokorą stała się godną, o ile może być stworzenie godnym zostać matką swojego Stwórcy. Święty Hieronim jest tego samego zdania, gdy mówi, iż Bóg na matkę swoją Maryję wybrał raczej z pokory, aniżeli dla innych jej cnót. Zresztą sama Boga Rodzica śpiewała w swym hymnie: Wejrzał Pan na pokorę służebnicy swojej i uczynił mi wielkie rzeczy ten, który wszechmocny jest. Niepokalana Panienka nie mówi, że Bóg wejrzał na jej czystość, na jej niewinność, na jej panieństwo, lecz tylko na pokorę. A kiedy mówi o swej pokorze, to nie rozumie samej cnoty pokory, ale swoją nicość. O przenajdroższa sercu Bożemu cnoto, o cnoto Maryi wzniosła, o cnoto dla człowieka tak konieczna, że bez niej Bóg nigdy by do serca człowieka nie stąpił. Pan Bóg w mądrości swej nie mógł tak wysokiej godności powierzyć komu innemu, tylko pokorze bez granic. Inaczej niesłychane byłoby niebezpieczeństwo dla duszy wyniesionej ponad niebiosa. Pokora w parze z wielkością jest nadzwyczaj rzadkim zjawiskiem. Maryja Duchem Świętym oświecona doskonale znała wielkość godności Bożego Macierzyństwa. I oto anioł jej zwiastuje, że jest tą szczęśliwą matką przez Pana wybraną. Mimo to nie unosi się miłością własną. Patrząc na swoją nicość i na Boży majestat, czuje się niegodna tej chwały, lecz nie chce się sprzeciwiać woli Bożej. Jej przyzwolenia żądają, co ma robić. Własnej nicości uczucie odciąga, ale miłość Boga, pragnienie najściślejszego z Bogiem zjednoczenia przyciąga. Poddanie się woli Bożej zwycięża i każe odpowiedzieć: Oto ja, służebnica Pańska.
Obowiązkiem moim czynić jest wolę Pana mego. Jakby chciała powiedzieć, jeśli mnie Pan na matkę dla siebie powołuje, czyż mogę przypuszczać, że to robi dla moich zasług? Gdyż z siebie samej nic nie jestem, a co mam, od Boga dostałam. Czymże może zasłużyć służebnica, żeby się stała matką swego Pana? Niechaj będzie uwielbiona dobroć Pana mego, ale tylko Jego dobroć, a nigdy Jego służebnica. Bo z dobroci swej Pan wejrzał na tak niskie jak ja stworzenie, ażeby do tak wysokiej podnieść mnie godności. Największej możliwej pokorze towarzyszyć koniecznie musi obfitość wszystkich łask, wszystkich cnót, wszystkich zasług. Pokorne serce Maryi przedziwnie podobało się Bogu i przyciągało Boga do siebie. Duch Święty o tej pokornej dziewicy myślał, kiedy w jej usta włożył te słowa. Kiedy król był na pokoju swoim, nard mój wydał wonność swoją. Nard, mała i niska roślina przyjemnego zapachu, jest wyobrażeniem pokory Maryi, której cnót zapach do nieba doszedł i z tronu Ojca Przedwiecznego do jej łona przyciągnął słowo, które stało się ciałem. Dlatego to Pan mówi do niej: odwróć oczy Twe ode mnie, bo uczyniły, żem uleciał z tronu Ojca do Twego łona. Te pokorne oczy Maryi, które zawsze wielkość Boga widziały obok swej własnej nicości, były przyczyną, że Bóg stał się człowiekiem. Mówi o tym jeszcze Duch Święty, chwaląc piękność oblubienicy swojej. Oczy Twoje gołębie. Właśnie przez prostotę i pokorę gołębicy podobała się Bogu Najświętsza Dziewica. Przykłady. Nie trzeba mieć oczu, żeby nie widzieć, że pokora jest największym bogactwem duszy. Wiem już, dlaczego święty Augustyn prosi Boga o skarb pokory. Skarb to prawdziwy, gdyż pokornych Pan darami swymi obsypuje.
Kiedy serce sobą samym jest przepełnione, nie ma w nim miejsca na dary Boże. Jest niby górą, na której zatrzymać się nie mogą wody łask Bożych. Potrzeba nam się uniżyć i stać się dolinami. Niestety przesiąkły pychą nasze myśli, zamiary, słowa i postępowanie całe. Nie naleje Bóg łaski swojej, jeśli serca nasze nie będą naczyniami pokory, opróżnionymi z miłości własnej. W 1683 roku świat chrześcijański więcej jeszcze pokorze aniżeli waleczności Sobieskiego zawdzięczał ocalenie swoje. Wiedeń oblegali Turcy. Byliby go zdobyli, gdyby nie pomoc walecznych Polaków. Nieliczne było wojsko, ale doborowe i pobożne. W dniu bitwy 12 września król Sobieski, wiedząc, że człowiek jest słaby i nieudolny, ale Bóg wszechmocny, służył do mszy świętej ze złożonymi na piersiach rękami, przyjmował komunię świętą, a potem ufny w opiekę Boga Rodzicy przemówił do wojska swego. Idźmy teraz do boju pod wszechmocną opieką Maryi, Matki Bożej. Wkrótce niezbyt liczne wojsko polskie ujrzało przed sobą szeregi niewiernych i grzmiącą ich artylerię. Nawał wrogów mimowolnie ich przeraził, lecz Polacy wiedzą, że Bóg tylko może dać im zwycięstwo. Proszą o zwycięstwo z wiarą za przyczyną Maryi i zostają wysłuchani. Turcy złamani pierzchają, zwycięstwo po stronie Sobieskiego. Sobieski wdzięcznością ku Maryi za opiekę przepełniony śpiewa Te Deum. Któż się nie przekona, że mylą się ci, którzy sądzą, że pokora nie chodzi w parze z walecznością. Bądźmy pokorni, a nasze będzie zwycięstwo, szczególniej nad naszymi niewidzialnymi wrogami. Oto u stóp Twoich, Maryjo, biedny grzesznik, który często z własnej winy bywa niewolnikiem piekła. Wiem, że pozwoliłem się szatanowi nieraz zwyciężyć, dlatego iż Ciebie, która jesteś moją ucieczką, o pomoc nie poprosiłem. Gdybym był prosił, nigdy bym nie upadł.
O przyszłość się jednak lękam, żebym się znowu nie zakuł w kajdany złego ducha. Tym bardziej, że wiem, że nieprzyjaciele moi nie stracili nadziei ujarzmienia mnie znowu i nie przestają zastawiać nowych na mnie sideł. Królowo i ucieczko moja, ratuj mnie, nie dozwól, żebym stał się ich niewolnikiem. Wiem, że zwyciężę, ilekroć przyczyny i pomocy Twojej wzywać będę, ale boję się, bym w ogniu i pod naciskiem pokus o pomoc wzywać Cię nie zapomniał. Więc o jedną proszę Cię łaskę, abyś o mnie pamiętała zawsze, a szczególniej w godzinę walki z namiętnościami i złym duchem. Wyproś to dla mnie, żebym zawsze i wiernie Ciebie wzywał słowami: Maryjo, ratuj mnie. A kiedy ostatnia przyjdzie najstraszniejsza walka, Królowo moja, tej chwili niechaj spotężnieje jeszcze przyczyna i pomoc Twoja. Niech usta, jeśli zamkną się, niechaj serce przynajmniej wzywa Twej pomocy, żebym z Twoim i Syna Twego przesłodkim imieniem na ustach i w sercu życie to ziemskie kończąc, mógł Ciebie i Twojego Syna na wieki w niebie uwielbiać. Amen. Wysłuchane rozważania pochodzą z dzieła Niepokalane Serce Maryi według świętego Alfonsa Marii Liguoriego. Pełną wersję audiobooka oraz wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.